Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Startujemy z kolejnym nagraniem. Tym razem zajmiemy się OSINTem i sprawdzeniem kandydatów na prezydenta. Mało tego, dzisiaj poznasz osiem narzędzi do zaawansowanego i bardzo dokładnego OSINTu ludzi, kandydatów na prezydenta, czy kogokolwiek sobie wymyślisz. Ja już nie przedłużam, lecimy dalej. Na początek jednak warto odpowiedzieć sobie na pytanie, dlaczego tym się zajmujemy, bo naturalnie trwa w tym momencie kampania prezydencka, właściwie już się kończy i wiem, że bardzo dużo osób nie wie, na kogo zagłosować. Jest w tym momencie tyle sprzecznych informacji, opinii, że naprawdę jest ciężko się zdecydować. I ja taki mam problem i wiem, że też dużo ludzi ma z tym problem. Dlatego uznałem, że przygotuję taki materiał, w którym pokażę, jak można weryfikować i sprawdzać kandydata na prezydenta, czy jakąkolwiek inną osobę, nad którą się zastanawiamy, z którą chcemy wejść we współpracę, yy, która być może yy, będzie nas zatrudniać lub po prostu chcemy ją zatrudnić. Zatem zrobimy dzisiaj sobie taki OSINT człowieka, który w tym momencie kandyduje na prezydenta. Mało tego, zrobimy OSINT obu kandydatów i delikatnie sobie to wszystko porównamy. Zatem ja w tym momencie już nie przedłużam, lecimy do konkretu.
Dobra, rozpoczynamy działania. Na początek po prostu wpisujemy nazwiska naszych kandydatów w Google, czyli wpisujemy, zobaczymy, co nam wyskoczy. Domyślnie próbujemy znaleźć domeny, główne strony, na których utrzymywane są strony kandydatów. Zatem coś już tu znaleźliśmy. Z tego co widzę, to jest jedna domena trzaskowski kropka p l, a druga karol nawrocki dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka p l. Jeżeli chcemy się upewnić, to zawsze warto zajrzeć na przykład na profile społecznościowe, żeby sprawdzić, czy na pewno to są te witryny. Zatem zobaczmy, czy tutaj mamy jakąś informację, trzaskowski kropka p l, tak, to będzie ta strona. Zatem możemy w ten sposób sprawdzić obie witryny, czy to na pewno są te oficjalne strony, które prowadzą kandydaci. Zatem bierzemy domenę, wchodzimy na stronę who is, who kropka is. Wpisujemy domenę, klikamy search. I już w tym momencie mamy sporo informacji na temat domeny. Możemy przejrzeć między innymi rekordy D N S. Jak widać, mamy tutaj między innymi serwer O V H, jak i też Cloudflare. W przypadku O V H mamy tutaj wpis M X, zatem mamy odwołania do poczty. Zobaczmy uptime osiemnaście godzin. W tym momencie strona jest aktywna, mamy historyczne dane, ostatnie ze stycznia. Dobra, przejdźmy teraz do drugiego kandydata. Ponownie Karol Nawrocki, w tym przypadku mamy domenę dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wybieramy whois, wpisujemy, no i zobaczmy, co tu się dzieje.
W tym przypadku mamy domenę stworzoną dwudziestego czwartego lipca. W tym przypadku, jeżeli chodzi o Trzaskowskiego, tutaj nic nie mamy. Ale za chwilę jeszcze sprawdzimy na innej stronie, na innym skanerze. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Podo-, podo-, ponownie mamy O V H, rekordy D N S, poczta, dpoczta kropka p l, dhosting. Co tu jeszcze jest ciekawego? Poczta jest utrzymywana na dpoczta kropka p l. Jeszcze zobaczmy uptime. Status inactive. No ale to jest chyba w tym przypadku po prostu błąd. Dobra, jeszcze druga strona, jaką warto sprawdzić, to Security Trails. W tym przypadku zaczniemy od Karola Nawrockiego. Zobaczmy, co tu mamy ciekawego. Z tego, co tu widzę, tu też mamy F T P, Historical Data. A, w tym... Okej, dobra, nie, nie zobaczymy Historical Data, dlatego że muszę się zarejestrować, żeby zobaczyć takie informacje, ale na chwilę obecną nie jest to nam do niczego potrzebne. Jeszcze zobaczmy trzaskowski kropka p l, rekordy A, N S, M X. Okej. Można powiedzieć, że na chwilę obecną nie mamy tutaj wiele. Jedynie w przypadku, w przypadku Karola Nawrockiego znaleźliśmy informację o serwerze F T P. Ale dobra, na chwilę obecną nie mamy nic nadzwyczajnego. Oczywiście skanowania nie będziemy w tym momencie robić, bo no nie o to chodzi, nie? Sprawdzamy informacje publiczne, dostępne i oczywiście sprawdzamy je w sposób legalny. Dobra, jeszcze jedna rzecz mi nie daje spokoju, bo nie wiemy dokładnie, kiedy te domeny zostały stworzone. I tu przydatne jest narzędzie o nazwie whois kropka com. Wprowadzamy nazwę domeny, na przykład trzaskowski kropka p l, sprawdzamy wyniki, no i w tym przypadku mamy prostą, jasną informację o tym, kiedy była stworzona domena. Od razu zaznaczę, że to, że ta domena została stworzona w dwa tysiące ósmym roku, to nie znaczy, że zawsze była dedykowana kandydatowi na prezydenta, bo coś innego mogło się na niej znaleźć, ale o tym za chwilę. Przejdźmy jeszcze do drugiej domeny, w tym przypadku Karol Nawrocki i zobaczmy. I w tym przypadku mamy stworzenie domeny w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli niecały rok. Jeżeli to dla kogoś ma znaczenie w kontekście wyborów, no to już ma jakieś tutaj różnice. Ale wspomniałem o tym, że stworzenie domeny niekoniecznie oznacza to, że ta strona rzeczywiście istniała, bo równie dobrze mogła być pusta, mogła być też wykorzystywana w innym celu. I tu się przydaje takie narzędzie o nazwie web archive kropka com, czyli po prostu klasyczny Wayback Machine, gdzie możemy podać nazwę domeny i sprawdzić, co się kiedyś znajdowało na tej domenie. Możemy na przykład zajrzeć do dwa tysiące dziewiątego roku. Po tej skali, którą tutaj masz, po tym kalendarzu poznasz, kiedy zostały zarejestrowane jakieś wpisy w bazie. I mamy tutaj coś dziesiątego maja. Kliknijmy, zobaczmy, co tu znajdziemy.
Ok, no dobra, tu mamy tylko informację o tym, że domena trzaskowski kropka p l była na sprzedaż. Przejdźmy dalej, może dwa tysiące jedenaście. Akurat to narzędzie może być fajne, jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, jakie były poglądy kandydata w przyszłości, bo może zobaczyć sobie, co kiedyś kandydat głosił. Zobaczmy ten wpis, czy coś tutaj znajdziemy. Nie wszystko nam się wczytuje, musi się na to nastawić, między innymi dlatego, że na przykład mogą być problemy z flashem, z jakiegoś różnego rodzaju wtyczkami, które już nie są obsługiwane, ale nas interesuje głównie treść, zatem możemy tutaj poczytać między innymi o tym, co Rafał Trzaskowski robił w tamtych czasach. Zatem jak ktoś ma chęć, to może sobie w ten sposób poczytać. Ale dobra, wróćmy do drugiego kandydata. Wprowadźmy w tym miejscu drugą domenę. No i w tym przypadku, zgodnie z tym, co widzieliśmy wcześniej, nie mamy zbyt dużej ilości wpisów, dlatego że ta domena jest dosyć świeża, więc no nie możemy tutaj posz-, No ale mimo wszystko coś tu jest, zatem zobaczymy, chociażby spróbujemy, no nie wiem, wydaje mi się, że styczeń nas nie interesuje, bo to był dosyć świeży odstęp czasu. Może na tej skali spróbujemy wybrać grudzień. To też nam niewiele da. A nawet widać, że wtedy ta domena jeszcze nie istniała. Zatem no akurat w tym przypadku niewiele się dowiemy. Lecimy dalej. Tym razem skupimy się na zdjęciach. Może przejdziemy do jednych z ostatnich spotkań i sprawdzimy sobie jakieś informacje. Tutaj mamy na przykład relacje, wejdziemy do tej galerii. Ok, to zdjęcie wygląda ciekawie, zatem przejdźmy do Szczecina i zapiszemy sobie w tym momencie grafikę na nasz komputer.
Na sekundę się zatrzymamy, bo jeżeli interesuje Cię temat bezpieczeństwa, to powinieneś sprawdzić e-book, jaki dla Ciebie przygotowałem. E-book znajdziesz poniżej, wystarczy kliknąć w link, wpisać proste dane i następnie pobrać poradnik bezpieczeństwa serwerów Linux. Mega przydatna rzecz, jeżeli chcesz pracować w branży bezpieczeństwa, jeżeli jesteś administratorem, ale chcesz wiedzieć, jak dokładnie zabezpieczać serwery Linux, to ten poradnik Ci pomoże. Sprawdź link, który znajdziesz poniżej. A ja już nie przedłużam, lecimy dalej.
Jedną z większych zagadek i też afer w przypadku tej kampanii jest to, czy na wiecach kandydatów rzeczywiście przychodzi tyle ludzi, ile przychodzi. I e, dla przykładu tutaj mamy takie zdjęcie z Torunia e, z Karolem Nawrockim. Widać, e, mamy tutaj e, ludzi zgromadzonych na wiecu. Mamy też ujęcie ze Szczecina, w tym przypadku e, ze strony Rafała Trzaskowskiego też widać spory tłum. No i moglibyśmy się pokusić w tym momencie o sprawdzenie, czy te zdjęcia są prawdziwe, czy nie zostały w jakiś sposób wygenerowane. Przykładowo tutaj w tle, nie wiadomo, czy <laughs> tutaj coś nie zostało degenerowane za pomocą A I. I co można w tym przypadku zrobić? Można się pokusić o wykorzystanie takiego narzędzia jak Exiftool.
Exiftool to jest takie narzędzie, które dostarcza nam różnego rodzaju informacji z plików. Zatem przede wszystkim bazujemy tutaj na metadanych i możemy na przykład dać minus G P S i następnie wskazać konkretny obrazek, konkretne zdjęcie. I jeżeli takie dane znajdują się w zdjęciu, no to uzyskamy informację o danych z G P S-a i możemy teraz na przykład spróbować coś takiego zrobić chociażby ze zdjęciem z Torunia, ewentualnie ze Szczecina. Jak widzisz, nie mamy tutaj żadnych rezultatów, zatem zrobimy podgląd wszystkich informacji. Damy Exiftool, Szczecin. Coś tutaj mamy, mamy informację. Akurat jeżeli chodzi o modyfikację, to tutaj była kwestia tego, kiedy zgrałem to ze strony. Zatem tutaj ta data nie zgadza się z tym, kiedy zostało zrobione zdjęcie. Ale faktem jest, że zdjęcie zajmuje bardzo mało i też ma bardzo mało informacji, zatem można podejrzewać, że po prostu te dane zostały usunięte, ewentualnie wrzucone zostały na stronę i po prostu zostało skompresowane to zdjęcie, co jest dosyć naturalną rzeczą i też usunięto przy okazji całą masę informacji. Ale zobaczmy to drugie zdjęcie. W tym przypadku Toruń. Jak widać, tutaj mamy już o wiele więcej zdjęć i możemy między innymi znaleźć coś takiego jak Little C M S. I ta informacja informuje nas o tym, że użyto biblioteki Little C M S do podbicia lub po prostu zmodyfikowania redukcji kolorów. Zatem można przyjąć, że to zdjęcie zostało zmodyfikowane za pomocą jakiegoś narzędzia typu GIMP. Jeszcze zobaczmy, o które zdjęcie chodzi. Toruń. Dla przypomnienia, Toruń to jest Karol Nawrocki. Ale czy to cokolwiek dowodzi? No w tym przypadku niewiele, tylko tyle, że to zdjęcie zostało poddane obróbce graficznej, co też jest raczej naturalną rzeczą, ale też nie rozwiązuje nam zagadki tego, czy to zdjęcie jest fikcyjne, czy prawdziwe, czy coś tu zostało podrobione. Natomiast zwracam uwagę na to, że ja w tym momencie pobrałem dwa zdjęcia, po jednym z każdej strony kandydata. Zatem gdybyśmy chcieli zrobić taki pełny rekonesans, to moglibyśmy pobrać więcej zdjęć i też tutaj zrobić sobie taki skrypcik, który będzie nam analizował większą liczbę zdjęć. Mało tego, moglibyśmy nawet wyniki rzucić do A I, żeby nam tutaj zrobiło podsumowanie. Przede wszystkim jednak można przyjąć, że te zdjęcia były w jakiś sposób przerabiane. Nie mówię, że podrabiane, nie mówię, że są fałszywe, tylko mogły zostać delikatnie podkręcone. I też oczywiście nie mamy tutaj tagowania, przede wszystkim geotagowania, nie mamy informacji o tym, gdzie one zostały zrobione, zatem tutaj dużo informacji zostało usuniętych lub zmodyfikowanych, co osobiście nie wiem, czy jest sens w tym przypadku. Oczywiście nie każdy będzie skanował w tym momencie i sprawdzał tagi zdjęcia, ale W takim przypadku, gdy takie informacje i takie zdjęcia możemy znaleźć na stronie, bo wystarczy wejść na stronę kandydata, sprawdzić, gdzie były wiece i na przykład mieliśmy tutaj wiec w Toruniu i po prostu pobrać sobie zdjęcie, sprawdzić je, no to wydaje mi się, że można by było po prostu zostawić dane takie, jakie były po zrobieniu tego zdjęcia. No ale w naszym przypadku nie dostarcza to nam praktycznie żadnej wskazówki, żadnej dodatkowej informacji. Co jeszcze może być przydatne w naszej analizie? Na przykład takie narzędzie, jakim jest Social Blade. Za pomocą tego narzędzia możemy sprawdzić i weryfikować różnego rodzaju konta w mediach społecznościowych. Zobacz, masz tu na przykład taki analizator do YouTube'a, TikToka, Twitcha, Facebooka czy Instagrama. Zasada jest prosta. Wchodzisz tu, wpisujesz nazwę kanału, na przykład gdybyśmy chcieli znaleźć mój kanał, to po prostu wpisujesz Arkadiusz Siczek, wyszukujesz moje konto, no i weryfikujesz. W przypadku kandydatów akurat jest tak, że jeden z kandydatów ma kanał YouTube'a na YouTubie, drugi nie ma, przynajmniej ja nie znalazłem, dlatego możemy się pokusić o sprawdzenie chociażby Facebooka i tak na przykład mamy tutaj między innymi taką ocenę ogólnie przyjętą. W tym przypadku mamy A minus, mamy też ranking konta. W tym przypadku mamy trzynaście tysięcy sześćset dla Trzaskowskiego, dziesięć tysięcy pięćset dla Karola Nawrockiego. Mamy też ranking lajków. Zobacz, tu mamy sto trzy tysiące, a tu trzydzieści siedem. Zatem pod względem lajków można przyjąć, że Rafał Trzaskowski ma tu się lepiej, a jeżeli chodzi o ogólnie konto, to wygląda na to, że lepiej jest klasyfikowany Karol Nawrocki. Możemy też przejrzeć ogólnie statystyki, na przykład przyrostu lajków, tego jak wygląda ruch u danego użytkownika, <laughs> właściwie u danego kandydata. Gdybyśmy mieli konto płatne, to możemy to rozszerzyć, natomiast w tym przypadku mamy tutaj tylko informacje na temat ostatnich czternastu dni. I to jest jak najbardziej ciekawe narzędzie. Można sobie zobaczyć, jak wygląda popularność kont społecznościowych danego kandydata. To, co według mnie jeszcze warto sprawdzić, to same reklamy, jakie udostępniają i tworzą sztaby kandydatów. Dlatego, że w tym momencie dużo się mówi o tak zwanej kampanii nienawiści, więc warto to sprawdzić, czy rzeczywiście któryś z kandydatów nawołuje do jakichś niezbyt przychylnych działań odnośnie drugiego kandydata, ewentualnie jakieś straszenie. I to, co tu możemy zrobić, to przede wszystkim wchodzisz na facebook kropka com łamane przez ads łamane przez library i następnie podajesz nazwę użytkownika, którego chcemy sprawdzić, czyli wyświetlamy w tym miejscu wszystkie reklamy, wprowadzamy na przykład Rafał Trzaskowski, klikamy i zobaczymy, co tu się wyświetla. I w tym momencie można zobaczyć, że nie ma żadnych aktywnych reklam. Wyłączymy sobie ten filtr, sprawdzimy, co było prezentowane w przeszłości.
I tu już mamy zdecydowanie więcej treści, nawet całkiem świeże reklamy, siedemnastego maja, nawet tutaj coś było dwudziestego piątego maja, zatem możemy sobie poprzeglądać oczywiście, o ile mamy dużo czasu, bo tych reklam jest naprawdę dużo, więc możemy zobaczyć, jakie wcześniej były reklamy, czy jakieś pozytywne przesłanie, czy negatywne i czy to dociera do nas. Jeżeli chodzi o drugiego kandydata, to też sobie oczywiście zweryfikujemy, zobaczymy, jaka jest różnica. Wprowadzamy Karol Nawrocki, wyszukiwanie, bank, klikamy i ok, w tym momencie mamy też reklamy aktywne, więc o, tutaj mamy już coś, obnażamy kłamstwa Rafała Trzaskowskiego, więc jak ktoś lubi tego typu reklamy, to może sobie już przejrzeć. Teraz jak tak patrzę, to wydaje mi się, że tutaj jest zdecydowanie bardziej wyrazista kampania reklamowa, bo są takie mocne hasła, ale jeżeli chodzi o treść, to tak jak wspominałem wcześniej, ja nie będę tego oceniał, każdy musi tutaj przejrzeć i zobaczyć, czy jemu takie treści odpowiadają. Oczywiście też możemy wyłączyć ten filtr i sprawdzić, jakie były wcześniej reklamy, jakie były reklamy archiwalne, co tu ciekawego było. Ok, mieliśmy też reklamę z Donaldem Trumpem. No, wydaje mi się, że tutaj zdecydowanie więcej jest do sprawdzenia niż u Rafała Trzaskowskiego. Jest też ciekawiej. Czy ciekawiej, to niekoniecznie znaczy, że <laughs> lepiej, to już każdy sam musi oceniać, ale według mnie warto sprawdzić to narzędzie i zobaczyć, w jaki sposób reklamują się kandydaci. Przejdźmy teraz do zdjęć, bo być może spotkałeś się z tym, że w internecie krążą takie właśnie zdjęcia, które przedstawiają Trzaskowskiego i Nawrockiego i to są oczywiście zdjęcia z ich młodości i niektórzy straszą, że tak wyglądali kandydaci wcześniej, a niektórzy chwalą. By była jasność, nie mi oceniać, każdy ma swoją opinię na ten temat. Ocenianie ludzi po wyglądzie według mnie jest dosyć słabe. Natomiast może być tak, że chcesz zweryfikować, czy dane zdjęcie jest prawdziwe. I jak to zrobić? Tutaj masz kilka narzędzi. Przede wszystkim jest coś takiego jak grafika Google'a. To jest narzędzie, które jest dosyć znane. Wydaje mi się, że nie trzeba tego nikomu tłumaczyć. Wchodzisz, wchodzisz na images kropka google kropka com, następnie klikasz tą opcję wyszukiwanie obrazem, następnie prześlij plik i w tym miejscu po prostu wybierasz dany plik. I dzięki temu możesz zobaczyć i sprawdzić, jakie są źródła danego zdjęcia, gdzie możemy znaleźć podobne zdjęcie lub też podobne zdjęcia, bo oczywiście tutaj możemy trafić na inne podobne zdjęcia, które w tym momencie pokazują nam po prostu Rafała Trzaskowskiego.
I to, co na pewno może nam pomóc w tej analizie, to przede wszystkim to, czy Google znajduje inne obrazy Rafała Trzaskowskiego, które wygląda podobnie. Jak widać w tym przypadku znalazł takie zdjęcia. Możemy też sprawdzić informacje o tym obrazie i też zobaczyć, kiedy podobne obrazy pojawiały się. I w tym przypadku mamy informację o tym, że między innymi cztery lata też pojawiały się takie zdjęcia. I gdybyśmy chcieli być bardziej szczegółowi, to między innymi na tym zdjęciu możemy zobaczyć, że w tle jest jakaś tabliczka. I takie zdjęcie może nam posłużyć dalej do tego, żeby zweryfikować, czy to zdjęcie jest prawdziwe. No, oczywiście, o ile zobaczymy, co tu jest napisane. Musielibyśmy to dokładnie teraz zweryfikować, bo też wszystkie elementy tła na zdjęciu mogą nam pomóc ustalić prawdziwe pochodzenie danego zdjęcia. Oczywiście podobną, podobne ćwiczenie możemy sobie zrobić z drugim kandydatem. Zatem odpalmy, zobaczmy, co znajdziemy. Ok. I w tym przypadku mam o wiele mniej wystąpień. Faktem jest, że Karol Nawrocki też zdecydowanie krócej pojawia się, yy, pojawia się w codzienności, w życiu publicznym, bo yy, naturalnie wcześniej też pełnił wysokie stanowisko, no ale na pewno nie takie jak chociażby prezydent, czy też kandydat na prezydenta. Yy, zatem coś tu już mamy. Zobaczmy jeszcze informację o tym obrazie. No raczej są to świeże sprawy. Dobra, ale co jeszcze możemy sobie wykorzystać? Mamy między innymi takie narzędzie jak Illuminarty kropka A I. To narzędzie pozwala nam po prostu sprawdzić, czy dany obraz został wygenerowany przez A I. Zasada jest prosta. Wchodzimy sobie w to miejsce, klikamy zdjęcie, wybieramy je i po prawej stronie mamy informację o tym, jaka, jak duże, jak duże jest prawdopodobieństwo, że dane zdjęcie zostało wygenerowane przez A I. W tym przypadku siedemnaście procent to nie jest dużo. Sprawdzimy sobie jeszcze drugie zdjęcie. I tu jest siedem przecinek dwa, czyli jeszcze mniej. Jeżeli chcielibyśmy być bardziej dokładni, to możemy posłużyć się takim narzędziem jak PhotoForensics, gdzie wybieramy dane zdjęcie i mamy zdecydowanie bardziej szczegółową analizę. Zatem wybieramy zdjęcie, klikamy Upload File i tu już możemy wykonać zdecydowanie bardziej szczegółową analizę. Jak widać, też mamy metadane dotyczące zdjęcia, mamy też informacja o ukrytych pikselach. Zatem tutaj zdecydowanie więcej możemy zweryfikować informacji. Też moglibyśmy się posłużyć w tym momencie do tego, żeby użyć to zdjęcie, bo to zdaje się, że jest najstarsze, chociaż nie, to dwa tysiące dwudziesty czwarty, więc może niekoniecznie. Więc musielibyśmy jeszcze poszukać jak najbardziej starego zdjęcia, w tym stylu, tego typu i następnie zauploadować je tutaj. Oczywiście też możemy stosować narzędzia pokroju Exiftool.
W momencie się zatrzymamy, poznałeś takie podstawowe narzędzia związane z OSINTem. I oczywiście OSINT to mega zaawansowany proces. Równie dobrze mógłbyś w tym momencie zrobić sobie zrzut ekranu tego ujęcia i zacząć sprawdzać, weryfikować różne rzeczy, bo na przykład tu są kartki, gdzieś tam są kartki, tutaj są jakieś dane i mógłbyś po kolei wszystkie te dane weryfikować. I to jest oczywiście OSINT. Zatem w tym momencie się zatrzymamy, bo moglibyśmy pójść z tematem dalej, ale przede wszystkim te metody, które moglibyśmy w tym momencie użyć, nie do końca byłyby też etyczne i nie do końca byłyby legalne. Takie rzeczy jak na przykład skanowanie domen, serwerów, skanowanie maili, tego typu rzeczy pokazuję Ci między innymi we wcześniejszych nagraniach na tym kanale. Zatem wystarczy, że sprawdzisz historię, sprawdzisz nagrania związane z skanowania, to wszystko znajdziesz na moim kanale. Dlaczego tego teraz nie pokazuję? Dlatego, że tak jak zawsze mówię, wszelkiego rodzaju skanowania są legalne, jeżeli są zamówione. Zatem jeżeli któryś z kandydatów zamówi mnie skanowanie, testy penetracyjne, to jak najbardziej robię to na ich zamówienie, dostarczam im wyniki, dostarczam raport. Natomiast jeżeli chodzi o taką działalność, jaką Ty chciałbyś w tym momencie sobie zrobić, to bez pozwolenia nie możesz takich rzeczy robić. Dlatego jeżeli chcesz sobie to wszystko przećwiczyć, to najlepiej na własnym środowisku laboratoryjnym, ewentualnie na swoim serwerze, na swojej domenie. Twoje klocki, Twoja zabawa, możesz robić co chcesz. Natomiast jeżeli interesuje Cię jakiś konkretny temat, chciałbyś, żebym coś dopowiedział, coś rozwinął, to po prostu daj znać w komentarzu. Dodam też, że jeżeli chcesz coś bardziej zaawansowanego, to w tym momencie widzisz listę ośmiu narzędzi, które pozwolą Ci na taki, na taki bardziej zaawansowany rekonesans. Jeżeli chcesz, żebyśmy rozwinęli któreś z tych narzędzi, to po prostu pisz śmiało w komentarzu, a ja już niedługo postaram się przygotować materiał na ten temat. Ja już Ci bardzo dziękuję. Jak zawsze zachęcam do tego, żeby kliknąć łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał, bo dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów i tym samym też zachęcam do komentowania i napisania, na kogo będziesz głosował i przede wszystkim dlaczego warto tą osobę wybrać. Dzięki i do zobaczenia. Cześć!